Cześć, witaj, witajcie drodzy widzowie kanału Kaktus Jorgen. Dawno coś nie nagrywałem, bardziej w klimacie vlogowym. Tak oto odcinek numer 2 w klimatach vlogu, luźnego blogu wizualnego, wideoblogu jak zwał. A dlaczego? A bo mamy 20 kwietnia, kolejny dzień kwarantanny, jest poniedziałek 2020 roku, ale również moje urodziny. Chciałoby się rzec, że 18. Niestety, jedna jedynka do przodu i mamy 19. 19 w drodze ku 20. Spokojnie, tak sobie pomyślałem, pomijając fakt, że nogi służą mi tutaj za statyw pod aparat, pod telefon, to pomyślałem sobie, że urozmaicę Wam oglądanie, aby nie było tak sztywne, aby mi ręka czy nogi nie drżały, to planuję zakup gimbala. Gimbala, dzięki któremu już nie będę jak pijany trzymał tej kamery, drgania będą minimalne, a wizualnie jakość powinna się również poprawić. Gimbala. A jakiego? Od DJI, a sam gimbal nosi nazwę Osmo Mobile 2. Z tego co widziałem, recenzja jest w miarę przyzwoita. Troszkę gorzej z aplikacją na Androida, bo obecnie jako kamera służy mi telefon Xiaomi jak zwał, Mi 9. Tak, Mi 9, wersja globalna. Niby z przodu mam trochę więcej pikseli, nie jestem, mam nadzieję, kwadratem, ale mogło być lepiej. Może coś pomyślę na wakacjach, w trakcie wakacji o aparacie. Zobaczymy, ale nie o tym. Kolejnym prezentem, czyli numerem 2, który chcę sprawić dla kanału oraz dla siebie, to mikrofony. Ale nie taki zwykły, gdzie ja tutaj będę sobie mówił do niego z łapką, tylko mikrofon krawatowy, który mogę podpiąć pod odzież, a krawatowy, bo rzecz jasna, mogę przypiąć na wysokości krawata, jakbym zaciskał go u szyi. Od kogo? Od kogo? To był mikrofon marki Boya. Boya, który charakteryzuje się tym, ten mikrofon krawatowy, że to nie jest jedna sztuka, tylko dwie sztuki. Na dwie strony mogę podpiąć, czy też dać jeden mikrofon osobie z zewnątrz, za kamery, czy też jakbym się miał zduplikować na ekranie, to mamy dwa mikrofony. Mogę prowadzić z kimś rozmowę, czy też reportaż, wywiad w sprawie roślinnej, ale i nie tylko.
I co dodatkowo mogę powiedzieć o tym mikrofonie? Oprócz tego, że będę go Wam demonstrował na kanale, jak on działa i mam nadzieję, że poprawi dźwięk, bo obecnie nagrywam z telefonu, a dźwięk jaki jest, jest pogłos, tony też mogły być lepsze, ale szum nie jest najgorszy. Mam nadzieję, że to się poprawi i będzie lepiej. Dodatkowo statyw. Statyw z poziomicą do nagrań, które będę łączył oczywiście z gimbalem, gdzie będę pracował przy ogrodzie, nie wiem, przy parapecie, będę coś do Was mówił, ale żebym łapek nie trzymał, tylko wymachiwał, gestikulował, pokazywał Wam, co tam w trawie piszczy, czy inne rzeczy robił, to żebyście to widzieli w pełni. A taki statyw posłuży mi właśnie za takiego drugiego człowieka, za operatora, którego nie posiadam, ale trzeba być samodzielnym, szczególnie w czasie kwarantanny. <laughs> No, dodatkowo co mogę powiedzieć, czy też pożalić się. Niby 19 lat, niby matura powinna się odbyć 4 maja, ale matura jest przesunięta na czerwiec, chociaż nie wiadomo, podobnie jak nie wiadomo jako obowiązek obywatela, czyli wybory, z nimi też nie wiadomo, nie wiem naprawdę nic i szczerze mi to zwisa, bo wolałbym pójść do pracy, czy też po prostu się tym nie martwić, nie stresować i żyć spokojnie. Przy okazji, co mogę powiedzieć, mam nadzieję, że gdzieś tam z czasem poprawi mi się jakość wideo, tak jak mówiłem, aparat sobie zakupię zamiast telefonu lub dwa telefony, aby bardziej wizualnie urozmaicić Wam klatki, na przykład spojrzenie na mnie, który mówi, robi coś, a drugie spojrzenie na roślinki w trybie makro, dajmy na to. Abyście mogli to zauważyć, zwizualizować Wam to bardziej, pokazać. Zwizualizować, tak. Jorgen się uczy i Was też przy okazji może czegoś. Dodatkowo na kanale, no mija piąta minuta, więc ciekawe, czy ktoś z Was dotrwał do tego momentu, ale jeżeli to są widzowie stricte o kaktusach z kanału kaktusiarskiego, to pytania o tych roślinach możecie kierować rzecz jasna do mnie. Planuję parę projektów. Miał być projekt szklarnia, bardziej rozwijany, ale obecnie mamy przymrozki, a tak smutno, ale muszę przyznać, że moja szklarnia foliowa nie zdała egzaminu, Przy takiej wichurze wyrwało mi szklarnię, wyrwało mi całą konstrukcję z ziemi i ona poleciała. Mimo że była przysypywana i kamyczkami, i otoczkami różnymi. No niestety bywa i tak. Ale z kaktusów, które tam widziałem, jako tako rośliny mają się dobrze. Dwie sztuki ucierpiały, ale nie skazuję ich jeszcze na stratę. Mam nadzieję, że coś tam przeżyje. Ciepłolubne kaktusy, rzecz jasna, są na parapecie. I. Ciągle macie jeden kadr. Mam nadzieję, że w edycji gdzieś to urozmaicę. Kolejne projekty to miałem mówić o starych filmikach, ale zupgrade'owanych z aktualizacją, bo na przykład przesadzanie kaktusów, roślin, ziemia do kaktusów. Zmieniam formułę, bo moja formuła, jak ją testowałem, widzę jej wady, widzę jakieś zalety, ale wolę spróbować czegoś nowego, czegoś innego, zobaczyć, jak to jest. Podobnie chciałbym Wam powiedzieć co nieco o metodach podlewania roślin, czy też samego uprawiania, bo mamy uprawianie w ziemi, na różnych watach, uprawy in vitro, uprawy wodne. Można wymieniać, można kombinować, szczepione, nieszczepione, modyfikowane, selekcjonowane. Część kaktusiarzy, część osób, która hoduje rośliny, selekcjonuje na gatunki czyste, inne wolą kundelki, mutowane rośliny. Podobnie jak jedni wolą, aby kura była złota, to inni wolą, żeby była pstrakata. Tak, różnie tam bywają, ludzie mają różne fanaberie, a fajnie by było co nieco o tym powiedzieć. Nawet o głupim storczyku. Czy wiecie, jak wygląda owoc storczyka? O, może coś pojawi się na kanale, ale nie będę zdradzał szczegółów. Zobaczymy, co z tego wyrośnie. Dobra, 8. minuta wbija. Dobijemy do 10 gadania bez sensu albo z sensem. Ja się powyciągam trochę nieładnie do kamery, ale musicie mi to wybaczyć. Dzisiaj jest mój dzień i jakoś to będzie. Tak więc kupuję sobie statyw, gimbala, mikrofon, aby posłużył mi jako tutaj narzędzia, które urozmaicą Wam odbiór, a mi pracę. Czy czuję się stary? Trochę tak. Wczoraj się goliłem, już zarastam. O głowie nie wspomnę, ale nie chce mi się golić, bo to jest takie czyste lenistwo, nie idę do szkoły, nie idę do pracy, to uznaję, że mogę zarosnąć. Mam wrażenie, że nigdy nie będę miał dłuższych włosów, to chociaż teraz niech sobie rosną.
Dodatkowo może gdzieś zakupię ananasa, jakiegoś kokosa, jakieś palmy, nie palmy, inne rośliny w międzyczasie, awokado, liczi. A może wrócę do pierwszej rośliny, jaką hodowałem, a to mówiłem na live'ie. Pierwszą rośliną, którą hodowałem, wyhodowałem, to była mandarynka bądź pomarańcza. Miałem wtedy 5 lat, wsadziłem ją do ziemi i nazwałem tą pestkę, tą sadzonkę, która później wyrosła, zimorodkiem. Dobra, 10 minut, lada moment. Tak więc powiem wam tak. Trzymajcie się serdecznie, miło, cieplutko, bez korony, dużo zdrowia, aby wam rośliny rosły. No i jakoś spokojnie. Cześć!